Palę na tylne, na tylne kapcie. Widzisz? Zatrzymałem się w miejscu. Nie mam hamulca zaciągniętego ani nic. I autentycznie... <laughs> Także ja muszę uważać. Ty masz łańcuchy, nie? Ale dobrze, będziesz mnie wspierał w razie czego. Specjalnie dałem napęd na tył, żeby zobaczyć, czy na tym lodzie jest, jest aż tak ślisko. No i jest. Trakcja jest praktycznie zerowa bez łańcuchów. No. Tak, zwłaszcza na lodzie. Tutaj powinno być ok, ale jak tylko wjedziemy na lód, to od razu będzie słabo. Ale no właśnie, tutaj na tym lodowcu nie trzeba się tym jakoś bardzo przejmować, dopóki nie jedziesz za szybko. Trzeba tak mniej więcej wcelować w miejsce, gdzie chcesz sobie dojechać, no i tyle, nie? Czekaj, ja mam chyba szybszą ciężarówkę od twojej. Nie, podobnie jadą. Podob- Czy ty zmieniłeś opony? Zmieniłeś opony Z X-owe. A, dobra, masz łańcuchowe. Okej, okej. Myślałem, że masz te takie super szerokie. Nie, to łańcuchy się przydadzą jeszcze w Zixie, Mastodonie. Zdecydowanie. O, ślisko mi jest. Okej, złapałem. Złapałem jakoś. No, ciekawe. Tak, właśnie ciekawe, jak dojedziemy sobie na następny obszar, jaką drogę wybierzemy, bo tutaj jest jedna taka droga przez wioskę, która teoretycznie jest taką najszybszą, najkrótszą, nie? Ale tam jest masa niebieskiego las, niebieskiego lodu, tylko że, niebieskiego śniegu. Tylko że my mamy bardzo dobre ciężarówki i ja myślę, że one sobie by mogły z tym poradzić. A ponieważ my nie będziemy transportować nie wiadomo czego, tylko weźmiemy sobie średnie kłody, to teoretycznie moglibyśmy pojechać tą taką super trudną dro- drogą, bo mamy naprawdę bardzo dobre pojazdy. Ja mam ogromne koła, ty masz ogromne koła i ty masz więcej kół i masz jeszcze łańcuch. Myślę, że jest szansa, żeby przejechać tą taką najtrudniejszą drogę. Zwłaszcza, że obie ciężarówki w momencie, kiedy był Półwysep Kolski, nie były wtedy w grze dostępne, nie? Więc może... Tak, Kenworth jest bardzo dobry na tych śniegach. Jestem ciekawy, czy ten niebieski śnieg w, w tych wioskach go powstrzyma. Także ja proponuję obrać właśnie taką drogę. Ona może nie będzie najszybsza, ale będzie na pewno najbardziej ciekawa. No ciekawe, jak to pójdzie.
O, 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 och. Ej, H D S, H D S jest tak wysoko w tym, w tej ciężarówce, że zahacz, że powinien zahaczyć za ten, że tak powiem, billboard, który jest tutaj na dachu, znaczy na dachu, na przy wjeździe do tartaku, ale nie zahaczyło. Ciekawe, przenikło po prostu. Okej, no i ładunek będziemy mieli taki całkiem prosty, średnie kłody, ale musimy przejechać przez dwa obszary i to będzie naprawdę fajny taki transport, można powiedzieć, kończący trudne zadanie w, na Półwyspie Kolskim. To znaczy to najtrudniejsze sobie zrobiliśmy, ale to jest takie zadanie, które będzie nas, którym będziemy się żegnać z Półwyspem Kolskim, no bo tutaj zostały jeszcze takie drobne, które są właściwie tylko takie lokalne. I co ciekawe, została mi jedna modyfikacja do znalezienia, bo mam znalezione dziewięć na dziesięć, więc jeszcze jedna gdzieś się ukryła w jakimś zacienionym miejscu i tych zacienionych miejsc trochę tu jeszcze na tym Półwyspie Kolskim mam. I mam tutaj Earthroamera jednego, którym mógłbym te tereny właśnie pobadać i to sobie zrobimy w odcinku, tak, w odcinkach takich kończących, gdzie będziemy sobie takie rzeczy odkrywać. No, jedna modyfikacja, ciekawy jestem, gdzie się mogła ukryć. A teraz wyznaczymy sobie trasę. O, tutaj naprawiłem most, to możemy go użyć, <laughs> ale następny most jest rozwalony, także go nie użyjemy. Może pojedziemy sobie gdzieś tutaj, gdzieś tu. I te najgorsze drogi to by były gdzieś tutaj, nie? Hmm, może tutaj sobie pojedziemy. O! Tu jest strasznie, z tego co kojarzę. Tak, dokładnie o to chodzi. Bo chcę sprawdzić, czy te ciężarówki dadzą radę to zrobić. No i na samym końcu jest droga asfaltowa, gdzie ty będziesz koksem. Dlatego, że tam się ślizga na lodzie i można rozwalić cały zestaw. Bo się ześlizgniesz całym zestawem na prawo w tym wypadku. Tam są takie kolejny. No. Mam nadzieję, że będzie wspaniale. <laughs> Nie, nie, nie. To mijaj z daleka, tam się nie da przejechać. Chyba że bardzo chcesz. Ym, poczekaj. Nie wiem, czy ty masz mój... No, najgorsze jest to, że... Wiesz co, ja ci włożę, włączę chyba streamowanie na Discordzie, odpalisz sobie na drugim ekranie, zobaczysz, jaki mam zamysł.
Tu sobie pojedziemy, o. Tu, o. Tutaj jakiś, dawaj w ten lód najgorszy, o. No, słuchaj, mamy dobre ciężarówki, robimy taki lekki ładunek. To sobie chociaż utrudnijmy wspaniałą drogą. Ja myślę, że te ciężarówki dadzą sobie radę. Jak nie ja się zatrzymam, to ty, to ty mnie podholujesz, ja cię podholuję. Jakoś to będzie. Powinno, najlepsze jest to, że powinno nam też paliwa wystarczyć teoretycznie. Więc zobaczymy, jak to będzie. No i tutaj możemy sobie właśnie zjechać. O, Kenny się tu zdławił na śniegu. A, bo tutaj kawałek śniegu było chyba tego... Nie, to jeszcze nie był ten niebieski śnieg. No ale się trochę zdławił, dziwne aż. Dobra, jadę, jadę. Nie zatrzymuj się, nie czekaj. Tutaj na... A, dobra, dobra. Yy, wiesz co? Tu jest jeden taki myk, że tu jest ten roztopiony lód i nie pamiętam, gdzie się go przejeżdżało. Hmm. Chyba kawałek dalej. Widzisz? Uff, kurde. Nie wiem, czy nie tu czasem. Na wprost, tak jak ja teraz. Czekaj, dobra, ja wjadę jako pilot i zobaczymy, co się stanie. Tu jest git, tu jest git. Czekam na ciebie, bo ja rozwaliłem, więc możesz mieć gorzej. Ja myślę, że on to ten ogarnie, bo ma lepszą trakcję i no łańcuchy, nie? Spróbuj właśnie to nierozwalone. O, kurde, elegancko. Ja bym bardzo chciał, żeby można było naprawić na przykład ten most, który jest tutaj rozwalony. Nie dlatego, żeby nim jeździć, bo on tutaj nie ma jakiegoś większego sensu, nie? Tylko żeby można było go naprawić, żeby zobaczyć, jak on by wyglądał. O, może coś takiego. Żeby odbudować tą infrastrukturę, jeśli jakakolwiek tutaj jest potrzebna w ogóle. Mm. Mi się wydaje w ogóle, że ten Kenworth dostał jakiegoś boosta, bo ja go zapamiętałem jako taką strasznie słabą ciężarówkę. <coughs> Może był jakiś właśnie taki patch, który naprawiał Kenworthy i Big Ben też dostał jakiś upgrade. Nie wiem właśnie. Nie, nie, oni to zawsze zapisują, tylko może nie śledziłem każdego hotfixa. Okej, tu będzie ciekawie. I tu ziomek jest chyba po lodzie i nie wiem, czy wyjadę z drugiej strony. Chociaż nie, nie ma, nie ma jakoś dużo lodu. Może się uda. No i właśnie, ja tu na przykład nie byłem, nie? Nie wiem, co tu jest. E, nie, nie, nie. Jeśli już, to bym tu zebrał modyfikację, bo tu mam teren odkryty właśnie.
Yy, tu było trochę niebieskiego śniegu i się zdławił Kenny. No i tutaj na tym podjeździe ja Kenworthem muszę złapać kołami mm, biały śnieg, żeby mieć trakcję. I zobaczymy, czy blokada mostów mnie wyciągnie z tego. Mm, no, lekko, kurde. A ty, ty sobie normalnie możesz akurat tutaj jechać. No dobra, no to testujemy następny trudny teren. To jest bardzo ciekawe teraz, co my robimy, bo my przejeżdżamy ciężarówkami, których nie było w momencie, kiedy ten Półwysep Kolski się pojawił, prawda? I twórcy projektowali te mapki z myślą o pojazdach, które były wtedy dostępne. I nie mieli w planach w ogóle, że taki Kenworth na przykład się pojawi, nie mieli w planach Mastodona na przykład. Więc my jedziemy teraz takimi ciężarówkami, które no naprawdę raczej nie powinny... Zresztą nie mamy super ciężkiego ładunku. Nie pamiętam, ile to dokładnie ton, ale one, te kłody miały chyba między trzema a pięcioma tonami, coś takiego. Nie jest to super ciężkie. Okej. Ja po lodzie przedriftowałem. Ty też zero zadyszki. Aż tak głupio, nie? Za, za, za łatwo coś. Ale, ale spokojnie, zaraz tu będzie, zaraz tu będzie wioska. Tu będzie ta wspaniała wioska. I tam jest sam niebieski śnieg. I tam na pewno się zakopiemy. Także mhm, niebieska wioska. Tutaj jest śnieg, a jakieś widzę, że są takie rozwalone lody. I tu się zaczyna. Zobacz, widzisz, już na niebiesko się koloruje ładnie pod kołami. No, no. Jest jeszcze ci rozkopa- rozkopałem ci, żebyś miał tam przyjemniej. Jest, jest wspaniała wioska. Ja tutaj wjechałem Earthroamerem i to nie tym L T I, tylko tym gorszym S X coś. O kurde, cz, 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 bo tutaj jakieś uuu, kamienie są. O nie, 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 to bardzo źle. A nie, może, może nie będzie tak źle. Przynajmniej Kenny sobie tu ogarnął. <laughs> Jakoś. Ty, dobry, dobry jest ten zawodnik. Ja pierdzielę. No dobra, jedziemy dalej. I teraz tutaj gdzieś dalej jest taka wioska. Ja się na chwilę zatrzymam. Ty, myśmy ominęli tą wioskę, teraz patrzę chyba. No! Wracamy. <laughs> Nie, myśmy pojechali, pojechaliśmy jakimś poboczem i ta wioska, tak, tutaj są te powalone słupy, to jest ta droga. Ona wygląda na super przejezdną, a ona jest, to jest jedna wielka... O, czekaj, czekaj, bo my jesteśmy blisko tych właśnie zasp, nie? To jest właśnie tutaj. Zobacz. I to jest wszystko zasypane fest śniegiem. Ja tutaj robiłem zwiat, ale już nie pamiętam, czymś dobrym. Chyba tatarinem. I się tak właśnie wrąbałem tutaj w ten śnieg i tu są te, te zaspy. No, tym...
Tak, i tu jest właśnie super grząsko i będziemy koło tych słupów jechać. I pamiętam, że koło tych słupów był ten... O, jest niebieski śnieg. Ja mam niebieski śnieg. Ty też! Ty też masz, no. Zaczyna się. Okej. Okej. Okay. Tutaj tą wioską, tym niebieskim śniegiem. Wszystkie ciężarówki, które mam, na niebieskim śniegu się zakopywały. Znaczy inaczej. Wszystkie te ciężarówki średnie, załóżmy, takie jak Mac Defense, nie? To w niebieskim śniegu lipa kompletna. A tutaj mamy Kenwortha i twojego Zixa. Zix sobie radzi, a ma opony niebłotne. Te opony, co ma Chadiners, one są takie właśnie niezbyt dobre na błoto, ale są dobre na lody typowo. I ty już musisz wyciągarki używać, bo to jest w ogóle ciekawe. Cały przód się zanurzył. Gdybyś miał błotne, to byś tutaj jechał, myślę. Chociaż właśnie zastanawiam się, czy to nie jest kwestia tego, że muszą być te takie specjalistyczne koła. Są do tego Mastodona te, co ja mam opony, nie? Chyba są. Ten bieżnik. Są, no. I on by... Tak. O, tutaj już sobie widzę, że normalnie jedziesz, ale tu jest właśnie ten niebieski śnieg śmierci. Jak go napotkacie, a będziecie tutaj jakąś słabszą ciężarówką, no to macie koniec tematu. Ale jak masz ciężarówkę, która przejeżdża przez ten niebieski śnieg z jakkolwiek, z jakąkolwiek prędkością, chociażby z taką prędkością jak ja z Chadinersem teraz, to jest to najlepsza ciężarówka na tą mapę. Bo ten niebieski śnieg zdarza się rzadko, a jak się zdarzy, to go i tak przejedziesz, a przez każdą inną zaspę to te ciężarówki po prostu będą wymiatać. Więc teraz jedziemy sobie, no, możemy sobie obrać na następnym obszarze też drogę dosyć ciekawie, także Kenworthem nie dam rady, ale tutaj zaczyna się lód. No i ja muszę decydować, co zrobić, bo Chadiners sobie przejedzie, on tutaj z kolei będzie królował, a ja muszę niestety zastanowić się, czy chcę przeżyć, czy co chcę zrobić. Więc muszę się trzymać na pewno prawej strony, bo tutaj jest taka sytuacja, że jak będziesz jechał po lewej stronie, to zacznie cię znosić na prawo, złapiesz trakcję na koła prawe ciężarówki i zaliczasz boka. Tak to jest tutaj zrobione. Więc trzeba od razu jechać z prawej strony i na blokadzie mostów sobie powoli tutaj śmigać, żeby poruszać się do przodu. Ok. No i tutaj też jest zalodzone to całkowicie, więc ja mam tutaj zabawę. A ty normalnie, nie? W ogóle ja zauważyłem, że ym, Ciężarówka, która ma łańcuchy, lepiej radzi sobie na lodowej drodze zalodzonej niż ciężarówka, która ma szosowe opony na suchej szosie. Nie zarzuca jej kompletnie, nie? Już zostaną takie same drobne zadania, gdzie do większości zadań już mam przygotowane pojazdy, także po prostu sobie wbijamy i, i no, kończymy, nie? Także Półwysep Kolski zbliża się. No, jeszcze podejrzewam, że są gdzieś tam zadania, które mi gdzieś umknęły, więc tego jeszcze nie przeglądałem. No i jeszcze zostaną wyzwania czasowe do zrobienia tutaj, ale Półwysep Kolski, jeśli chodzi o te takie najgorsze kontrakty, to już jest, że tak powiem, obcykany. Bardzo fajnie to idzie, zwłaszcza z Chadinersem, bo nie wiem, ile by mi odcinków zajął ten kontrakt główny z tym samolotem, który był strasznie ciężki. No i tutaj mam właśnie lodowisko. Muszę uważać tym Kenworthem, więc jadę na wysokich przełożeniach. Jest trochę lód. Okej. Jeszcze zerknę, bo coś tutaj w bazie chyba było do zabrania. Stary złom metalowy. I co to jest? Eee, zwiadowcza do domu śmieciarza. O Jezu, ale też będzie dużo jazdy, ale to raczej zwiadowczym pojazdem jakimś. Tak czy inaczej nie mogę teraz tego zrobić, bo jest kompletnie nie po drodze. Yy. Yy. O, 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 czekaj, czekaj, bo mnie tutaj coś... Uch. Dobra, myślałem, że boka zaliczę, bo już naprawdę było podbramkowo. A, tam drogą jedziesz? Ja właśnie nie wiem, czy tam jest dobrze. No dobra, ja spróbuję przez te kamienie. Mam nadzieję, że nie będzie trzeba mnie ratować. Uuu. Chociaż powiem... Ta. O, <laughs> shit, mało brakowało. Ale jeszcze nie wyjechałem z nich, ale powiem ci, no był kisiel w gaciach delikatnie. Okej. Okej, chyba, chyba git. Jadę po lodzie, to powinniśmy odwrotnie. Ja powinienem jechać twoją drogą, a ty powinieneś jechać tą moją. Mhm. Ja z tego lodu się zaraz tutaj wyjeżdża, także luźna guma. O, idealnie się spotkamy. Tak, bo ja już tutaj wyjeżdżam. Uuu. Jak z paliwem? Pół baku. O, to tak jak ja. dwieście trzydzieści siedem litrów mam. Właściwie to mamy takie same zbiorniki. Ja mam tylko... O, jak tam żyjesz?
Okej. No to dobra, wiesz co, zajedźmy sobie na to lotnisko zatankować się. Tam jest duża cysterna, więc możemy ją sobie wykorzystać. Jeszcze trochę paliwa powinno w niej zostać. Mamy połowę zbiorników. Możemy wykorzystać te zbiorniki awaryjne na dachu, ale w sumie też będziemy koło garażu blisko przejeżdżać. Słuchaj, jak ma, jak jest pełny zbiornik, to zawsze wesele jest, prawda? Kurde, kiedy ostatnio żeśmy jechali takimi mocnymi ciężarówkami? Zawsze wybieramy jakieś takie słabsze, nie? O, przy okazji... Tak, przy okazji tutaj jest Zix też, ten mój Mastodon. Mhm. O, w cysternie jest tysiąc sześćset litrów. tysiąc trzysta zostawiam dla ciebie. Dobra. Widziałeś, jaka to jest kooperacja, no. Na co, co, co ty myślałeś? <laughs> Cooperation. I teraz jedziemy w drzewa. To już chyba pamiętasz, nie? Bo tam z, <laughs> z naczepą spędziłeś dużo czasu. Ale gładko idzie póki co. Będziemy musieli jeszcze te kłody z Azowa zapakować. Na szczęście mam czym. No właśnie Kenworth jest jedyną chyba ciężarówką, którą znam, która daje radę mieć jednocześnie to nadwozie do średnich kłód i jeszcze H D S-a do ładowania. Tylko transportować takim gigantem średnie kłody przykro trochę, nie? No, raczej tak powinien być do czegoś większego. O, patrz, patrz, patrz. No, do długich, do długich. Patrz, patrz, będzie, będzie wyścig. Kto pierwszy dojedzie do linii drzew? Kto pierwszy? Zacięta walka. <laughs> Ładnie. No nie dałem rady tutaj przełączyć na wysokie. Pamiętaj, tam przez wioskę nie jedź koło studni, nie? O! Uwaga, uwaga! Jo pierdziele, co to było? Mhm. Czekaj, dam ci tutaj miejsce. No, tak trochę O P, bo mm, takie średnie kłody to się przeważnie robi takimi woronami, nie? Ale od czasu do czasu można zrobić też takimi mocniejszymi ciężarówkami. No fajnie się jedzie, zwłaszcza jak dłużej pograsz takimi słabszymi. Ja tymi nowymi makami robiłem zadania na Austrii, a gdzie Austria jest naprawdę chillową mapką, nie? Opowiem ci, że z tym Terra Pro to tak się ubiłem. Naprawdę. I to takie nic skomplikowanego, nie? Straszna jest ta ciężarówka. Nawet teraz po tym ulepszeniu.
Ej, wiesz co? Czekaj, czekaj, no właśnie mam jakiś głupi problem, bo nie wiem, o co się zahaczyłem. Czy tu jakiś pniak wystawał? Nic, kompletnie. Tutaj tak jakbym bakiem zahaczył. Ja proponuję restart gry taktyczny. Ale nie, czekaj, bo się twoja ciężarówka skasuje. O kurde, ale przerąbane. Uuu, dobra. Spróbuj mnie zahaczyć tak, żeby mnie obrócić tył. Wiesz, w prawo albo w lewo. Ja za- załaduję te kłody, żeby nam... Zapakuj, o. O, nie wiem, czy ci się uda tam powykręcać tak. Okej. Jak się przesiadłem do innej ciężarówki i wróciłem do tej z powrotem, to się naprawiło, a tu kompletnie nic nie było, nie? Żadnego pniaka, kamienia, nic, tylko był, był kawałek niebieskiego śniegu, ale się dziwnie zahaczył. <laughs> No dobra, ale poszło. Trochę stresu, bo no właśnie, jakbyś ty wyszedł, jakbyśmy musieli zrestartować grę, to byś ty wyszedł i byśmy stracili twoją ciężarówkę razem z kłodami. Mógłbyś się rozładować, one by wtedy tutaj były, ale byś musiał tu przyjechać, nie? Eee, a tutaj też nie mam nic takiego na średnie kłody w pobliżu. Ja muszę tutaj z tym Kenworthem na kamieniach uważać, bo on ma dosyć twarde zawieszenie. Może go wysprzęglić, natomiast ty yy, swoim Zixem możesz, możesz sobie na więcej pozwolić zdecydowanie. Mhm. No i moi drodzy, dojeżdżamy do prowizorycznego mostu, którego się trochę cykam, bo tu będzie bardzo wąsko. I o ile Mastodonem tam przejechałem, o tyle nie wiem, czy Big Ben się tam zmieści. Na szerokość, nie? Zobaczmy, próbuj pierwszy. Aha, i tutaj po drugiej stronie jest sam roztopiony lód, więc jeszcze zobaczę, jak tu przejechać. No teoretycznie najfajniej byłoby na wprost, gdybyśmy byli przy garażu. A nie, nie, to nie, jeszcze nie garaż, okej, dobra, nieważne, nieważne. Dobra, słuchaj, mamy mocne ciężarówki. Myślę, że poradzimy sobie. W razie czego to cię wyciągnę do tyłu. Teraz ty będziesz pionierem. Przez te lody. O.
Dobra. To znaczy, nie wiem, możesz zerknąć na ten, na streama na Discordzie? Ja myślałem, żeby tutaj, nie? A, a, dobra, dobra, dobra. To ja jadę zaraz za tobą. Tylko właśnie nie wiem, co ze mną będzie teraz. Ale może nie będzie tak źle. Spróbuję trochę tak po przekątnej. Znosi mnie. Znosi, zniosło mnie do tego. Nie mogę tak za bardzo kołami skręcać też, bo tu niestety musiałem się tak wrąbać, żeby ten tył przeszedł. No poczekaj, poczekaj, spróbuję wyjechać bez pomocy. Nie, on chyba, on chyba nie da rady, ale poczekaj. O kurde. No bo wiesz, on nie ma łańcuchów, nie? To tutaj na śniegu nie ma, znaczy na lodzie nie ma takiej trakcji, ale przejechał. No, dobry jest ten Kenny. Mhm. Tutaj mówisz, no dobra. No, okej, nie tąpnęło nic, super. Nie no, to powiem ci, <laughs> że z tymi ciężarówkami to ten Półwysep Kolski wydaje się taki dosyć łatwy. O, zahaczyłeś tylnym kołem. Możesz mieć kłopot. A ja spróbuję może lasem. Coś mi się wydaje, że oni popsuli... O, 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 okej. Popsuli koopa trochę. Coś jest nie tak z koopem i z wyciągarkami. No, ostatnio robili tego jakiegoś hotfixa do yy, Maców. Wyszło. A co ty tam? Aha, myślałem, że ty przejechałeś. Mi się udało przez las. Yy... Wycofam, pomogę ci. Nie, wyjeżdżasz. Wyjeżdżasz, okej, dobra. Myślałem, że... Myślałem, że masz coś podobnego, co ja wcześniej. <laughs> Jak, jak skała stał. Czekaj, czekaj, czekaj. A tutaj nie da się... Popatrz, no po drugiej stronie mamy już garaż. Tutaj, ale tu pewnie będą skały, to nie przejedziemy tego tak fajnie. I tutaj też chyba jest tak dosyć ciężko. Ja chyba jechałem tu jakąś ciężarówką, bo tam jest jakaś latarnia. Aha, jakiś kościółek tam jest, no. Tam miałem jakieś zadanie chyba zwiadowcze i trzeba było tam dojechać. No i dojechałem, ale właśnie pamiętam, że śniegi tutaj były dosyć mocne. I zobaczymy, czy jest trochę niebieskiego. Widziałem, że tam jest trochę niebieskiego. Nie jakoś bardzo dużo znowuż, ale jest. No i zobaczmy tu, przechylony słup.
Mały zwiadowca, no problem, ale duży giant niekoniecznie. Okej. Jak ci idzie? Idzie ci. Bardzo długi jest ten transport. I w sumie robimy go bardzo fajny, tak, bo można się właśnie pobawić takimi naprawdę hardcore pojazdami. Ja sobie zajadę jeszcze tutaj zobaczyć, co jest do zabrania, jaki ładunek stąd można zabrać, bo chyba też będę musiał jeszcze jakąś poboczną misję tu ogarnąć. Zobaczmy, dechy można zabrać stąd, okej. A to zabierałem deski do jednego zadania, jak odblokowywałem garaż tutaj na półwyspie. Okej. No, udało się jakoś tak trafić. I moi drodzy, na miejscu będziemy mieli jeszcze do podstac-, przy podstacji do przeładowania kłody. A na teraz ja wam bardzo dziękuję, że byliście na tym odcinku i do zobaczenia na następnym. No, tutaj jest lewo-prawo, tutaj jest ukryte lewo-prawo i można wyłapać ostro. Ale to jeszcze nie jest podstacja, nie? Nie, to jeszcze nie jest to, co myślałem. Także trzymajcie się, do następnego. Cześć.